No to witamy Was bardzo serdecznie. Aureus już się tutaj wygrzebuje z auta, coś powoli mu to idzie. A my obraliśmy sobie, moi drodzy, taką opcję, że jedziemy dzisiaj na plażę. Dziś będzie filmik z plaży. Zobaczymy, co tam wyjdzie. A dlaczego? Dlatego, że ta plaża... Jesteśmy w Newcastle, jesteśmy w Irlandii Północnej, miasteczko Newcastle. Ta plaża korciła mnie wiele razy. Nie jest to taka plaża, wiecie, że jest na niej piasek, nie wiadomo co, są kamyczki, będą ciężkie tereny, ale ja właśnie chciałem się zawsze przekonać, co na takiej plaży między kamyczkami może siedzieć. I obraliśmy opcję, że przesuwamy się w lewo, wzdłuż wybrzeża mamy jakieś daleko, 5-6 km do przejścia. My na pewno tego dzisiaj nie zrobimy, ale zobaczymy, jak to będzie, także szykujemy sprzęcik, ubieramy się i podążamy sobie w lewą stronę. No, nie liczymy na nic, nie liczymy na nic, bo jak się na coś liczy, nigdy to nie wychodzi. Po prostu zabawa, przygoda, a co będzie, to będzie. Ale zobaczcie te chmury nad tymi górami, żeby tylko nie doszły do nas. Także dobra, nie przedłużam, przebieramy się i lecimy. No i pierwsze machnięcie, moi kochani, zdążyliśmy zejść tutaj. Pierwsze machnięcie wykrywaczem.
Kto dogoni psa,
Kto dogoni psa? <laughs> Rosie. No Rosie już z nami niestety nie ma, zasłaniał numer telefonu, psia przywieszka. Tak na wejście, fajny strzał. Pewnie może porwało Rosie, popłynęła.
Kajakiem do Szwecji.
Tak, a jakie do Szwecji nie wraca, dobra. Tak na wejście, super. No i następne 5 sekund, strzał numer 2. I jest Elizabetka na monecie 10 pensów, super.
10 pensów.
Sygnał 33 jak na zawleczkę, także kopiemy wszystko.
No bo one tak blisko siebie.
Ekstra. Sygnał 28 i wpada kolejny moneciak. A Aureus znalazł denko. Od puszki. <laughs> A teraz mamy grubo przeszło 4 złocisze. Wpada funcik. Super. Kochani, ja będę robił tak, że będę sobie przechodził jakieś 20-30 metrów i włączał się. A zresztą zobaczymy. Czy przy każdym sygnale, czy jak uzbieram jakiś tam paru fancików. Zobaczymy. A jednak się włączyłem. Koło funciaka 50 pensów. Ale pięknie. A jesteśmy niecałe chyba 5 minut. Oby nie zapeszać.
No właśnie Aureus mi powiedział, że żebym się nic nie odzywał na temat deszczu. Oczywiście wykrakałem i leję. To z takiego płytkiego nawet nie powiem, że dołka, bo przegarnąłem tylko nogą. Stara jakaś irlandzka chyba monetka. Dwa pensiki i jeszcze jakiś mały pensik. A jakby ktoś chciało, jakieś dziecko zapomniało, to mamy gumowca. Nic nie skitrane? Nie. Dobra, może się dziecku przypomni, albo rodzicom i wrócą. Zobaczymy. <laughs> Moi drodzy, rozpadało się niemiłosiernie, ale mam swoją pierwszą plażową biżuterię. I teraz pytanie. Czy dziadostwo, czy coś konkretnego? Ale ciężkie jest. Idziemy przemyć. Ale leje deszcz, ale jest pierwsza biżuteria. Ale chyba będzie dziadostwo jakieś. Chociaż jest ciężkie. Jezu, ale białe złoto chyba mam. 9, 2, 5 albo srebro. 3 PK. Aureus! Albo srebro, albo białe złoto, ale chyba srebro. 9, 2, 5 próba. Srebro? Zobacz, jaki pierścionek.
O, ale pięknie.
Piękny, co?
Kurwa, jaki strzał.
Ja pierdolę.
No zacniak, chłopie. 925?
9, 2, 5.
Jeszcze kamyk jest jakiś?
Kamyk, no.
No panie.
Sygnał 90, nie? Przy samym wejściu tutaj.
No.
Jest! Juhu! Aleluja! Aleluja! No my sobie zrobiliśmy stację, ale bez niczego, taką po prostu rekreacyjną. Wyskakuje kolejna moneta. I chyba tutaj nikt nie chodzi, bo moneta oblepiona, zobaczcie. Rdza. A ja jeszcze nie mogę ochłonąć po tym pierścionku, no kurde. Coś pięknego. Jeszcze potem wam go pokażę. Pokażę lepiej, a my idziemy dalej. Przestało na szczęście padać, ale już się nie odzywał na temat deszczu, nie? Ale masz deszczówkę. <laughs> Dobra, lecimy dalej, kochani. No i teraz z jednego dołka kilka sygnałów. Myślałem, że jakieś śmieci będą porozrzucane. A zmieniłem sobie ustawienia z 3 tonów na program plaża, bo dużo kapsli zaczęło wychodzić. Tutaj jak widzicie plaża się rozszerza. Tam było węziej. I z jednego dołka raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć moneciaków. Nie będę ich teraz czyścił, a to jakieś pensiki są. Dwa pensy. Jeden pensik chyba. Ale super. 6 monet. 6 moneciaków z jednego doła. A tu słyszę jakiś sygnał. A to Mister Aureus. Jakie spojrzenie. Kopiemy, panie, dalej. Jest pięknie. No wam powiem, moi kochani, żeby znajdować takie monety, to by było fajnie, żeby za każdym razem wpadał funciaczek. To już gruba moneta. Już jest ponad 4 zyta. Ile to jest jeden funt u was na złotówki? 4 co? 5,30. No to się pomyliłem. To piąteczka wpada, przeszło. Jest super.
Tam Aureus przed chwilą strzelił monetę, ale oczywiście ja tajemnicy nie zdradzam. I Aureus i jego żółta deszczówka. Oh yeah, baby. A mi wpada funcior. Kolejny funcik, ale ten widać swoje przeleżał. I znowu tutaj przy wejściu, dlatego że my zawróciliśmy, pokierujemy się trochę w stronę prawą tutaj, bo jak widzicie pogoda nas nie oszczędza. Także nie wiem, ile jeszcze pochodzimy, ale znowu przeszło 5 złociszy wpada w funciaku. Dobra, niech się zbierają, jedziemy na detektiwal do UK, także funty się na pewno przydadzą. Pójdą na przelew, znaczy na paliwo. Przepraszam. Kolejny sygnał i kolejna moneta. Ale to nie wiem, co to jest. Poczekajcie. Wszystko w tym piachu oblepione. Nie wiem, chyba 20 funtów albo 50 funtów. Cholera wie, takie grube jakieś. Strasznie. Dobra. Tutaj w tle mamy małych kibiców. Miejmy nadzieję, że kiedyś wylosą na detektorystów. Aureus przed chwilą trafił tam. O, jeszcze jakiś helikopter nam leci, jak widzicie. Obstawa. A mi z dołka wyskakuje
Śmigło.
śmigło. <laughs> Dwa funciaczki.
Znaczy leci śmigło.
Całe 10, 10 nawet więcej, nie? Przeszło 10 zł z jednego dołeczka. Piękny, czysty sygnał 71, co bardzo cieszy. Także mówię, jak się bawić, to się bawić. Także mamy jeszcze trochę chwilę. Masło maślane. Mamy jeszcze chwilę czasu do pochodzenia z Aureusem. Na szczęście deszcz odpuścił. To co, śmigamy. Dwa funie lądują w kieszeni. Super. I ląduje kolejna zacna moneta. Tu przed chwilą miałem psa pomocnika, próbowała mi kopać. I te sygnały lubimy najbardziej. Teraz nie dwa funolki, ale wyskakuje jeden. Jeden funcik. Nowy brytyjski, także cieszy. Trochę ludzi się zebrało. Może tak szybko pokażę. Tutaj za mną niby nagrywam monetę. Mamy tylu kibiców z Aureusem, że chyba zaraz będziemy rozdawać tutaj autografy. Nie no, oczywiście żartuję, ludzie zainteresowani cieszą się przy każdej monecie, jak wyjmujemy, co bardzo cieszy. Słucham?
Stary, jaką mam znajdę, chodź tu.
No to lecimy do Aureusa, bo znalazł teraz coś ciekawego. Zobaczymy, co to jest.
Normalnie kosmos.
Normalnie kosmos, tak?
Tak, stary.
O ja, patrzcie na to. I to nie jest bum bum plażowy.
To jest kosmos. To jest kosmos, słuchajcie.
Lecimy.
Prom kosmiczny z plaży.
<laughs>
Z napisami United States. Ale kozak, co?
Piękny.
Zobaczcie, jaki wahadłowiec wylądował na plaży, ale jaki ciężki, co?
No. A sygnał?
Ale tak, zobaczcie tutaj. Chiny się kłaniają. Made in China.
Tak?
<laughs> Na drugiej stronie jest.
Ameryka. Ale to dobre, tu
Także z mojej strony wielki żółwol.
napisane United States, a z tyłu Made in China.
My funciaka chowamy. Także super, pędzimy dalej. Gratulacje, Aureusku. To polatamy sobie, polatamy po wykopkach.
Dziękuję.
Pięknie się zrobiło. No i jest kolejny wykopany przedmiot po sygnale, ale nie wiem, co to jest. Nie mam zielonego pojęcia. Czy to może była zapalniczka? Czy co to było? A tutaj widzę, że wejście pod ładowarkę. Chip, ale nie wiem, taki mały powerbank? Nie mam bladego pojęcia. Może Aureus coś będzie wiedział. Aureus! Zobacz, co to jest! Uwaga! Żebyś nie wyłapał. Trzymaj. Ja myślę, że chyba taki mały powerbank, co? Zaraz się dowiemy, może Aureus będzie wiedział. Jak myślisz? Bo tam jest wejście pod ładowarkę, widziałeś, nie? Pod kabel. Powerbank? No to znalazłem małego takiego powerbanka kieszonkowego. Dobra. Jeszcze chwila. No i kolejny bardzo fajny, czysty sygnałek. Stare 20 pensów. 1982 rocznik, czyli 39 lat. Leży sobie tak monetka, czy nie 39 lat może leży, ale 39 lat ma. A ja ją znalazłem. Czyli już nie będzie sponiewierana nasza Elizabeth i leżała sobie w piachu, tylko wyląduje w pudełeczku. I jest kolejna monetka już wykopana. I one cieszą, jest kolejny funcik. Praktycznie na samym wierzchu, ale widać, że troszeczkę poleżał, bo jest zajechany. Ale funcior to funcior. Gitara. Także my się żegnamy. Zakończyliśmy dzisiaj poszukiwania plażowe. Jak najbardziej zadowoleni, pozytywnie nakręceni jeszcze na kolejny raz. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Żegnam się z tej pięknej scenerii. Za mną, przede mną. Zobaczcie, jak to jest ślicznie. Zważywszy na to, że troszeczkę wieje wiatr, dlatego podsumowanie nagramy u Aureusa już na podwórku, w ciszy, w spokoju, żebyście wszystko sobie ładnie zobaczyli. Zobaczymy, ile powpadało monetek. Co mogę powiedzieć? Co piękne szybko się kończy, także nasz wypad dobiegł końca. Lecimy! Było przepięknie. Morda się cieszy. Mimo tego, że zmokliśmy, troszeczkę zmarzliśmy, było ok. Także widzimy się za chwileczkę na podsumowaniu. Trzymajcie się.
No to dobra, szybkie obiecane podsumowanie. Tak jak widzicie, wpadło trochę starszych monet, starych brytyjskich pensików. Wpadły też teraźniejsze, które będzie można sobie spokojnie wydać. Wpadły takie, które już długo przeleżały. Zobaczcie, oblepione kurcze rdzą. Czyli mamy przykład, z czego są kurde one robione, nie? A w sumie wpadło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 monet. Z czego jestem bardzo zadowolony. W sumie pensów, które możemy wydać, jest koło dyszki. Także fajnie, 10 pensów, przepraszam, 10 funtów. Ekstra. Ślad po Rosie, która zaginęła. No i strzał 925, próba oznaczenia, już Wam mówię jakie oznaczenia, PK 925 CZ. Super, piękne, grube srebro. Także tylko się cieszyć. Także z mojej strony wielka piona, trzymajcie się, jak się podobało, to super. I do następnego filmu. Kłaniam się nisko, ściskam Was. Pa!